Odpowiedni dywidendowy fundusz ETF, który działa z kolei na naszym europejskim podwórku. Amundi Stoxx Europe Select Dividend 30. Oczywiście w wersji dystrybucyjnej, który znajdziecie pod krótkim tickerem SELD, czyli SELD. To fundusz oferujący inwestorom bezpośrednią ekspozycję na 30 wyselekcjonowanych europejskich spółek o najwyższych bieżących stopach dywidendy. Fundusz śledzi wyniki indeksu Stoxx Europe Select Dividend 30, który to właśnie wybiera spółki z tego szerokiego, pełnoeuropejskiego indeksu Stoxx Europe 600. Głównie na podstawie aktualnej atrakcyjności dywidendowej i historycznej stabilności i regularności wypłat tych dywidend. SELD uruchomiono 25 października 2006 roku i stosuje on tak zwaną replikację syntetyczną. To z kolei oznacza, że nie posiada on w swoim portfelu rzeczywistych akcji spółek wchodzących w skład indeksu.
Co?
Możecie się teraz tylko zastanawiać w takim razie, jak ten ETF jest w stanie wypłacać inwestorom dywidendy, skoro nie posiada akcji, które te dywidendy generują. Otóż ETF odwzorowuje wynik swojego indeksu bazowego za pomocą instrumentów pochodnych, a konkretnie przez kontrakty typu swap. Jak to działa? Teraz chwila mocnego zmużdżenia i skupienia. Skupcie się.
Okay.
Fundusz Amundi inwestuje zebrane od inwestorów środki w tak zwany portfel zastępczy. To mogą być na przykład akcje z zupełnie innych spółek niż te, które znajdują się w indeksie Stoxx Europe Select Dividend 30, który to ma odzwierciedlać, albo nawet zupełnie inne klasy aktywów, jak obligacje. I wszystko jest zgodnie z wewnętrzną polityką inwestycyjną funduszu i obowiązującymi regulacjami. Równolegle fundusz zawiera sobie specjalną umowę typu Total Return Swap z dużym kontrahentem, najczęściej jakimś bankiem inwestycyjnym, który to zobowiązuje się regularnie wypłacać funduszowi dokładną stopę zwrotu generowaną przez indeks bazowy, uwzględniając w tym zarówno zmiany ceny akcji wchodzących w skład tego indeksu, jak i wszystkie dywidendy wypłacane przez te spółki. W zamian za to ETF Amundi przekazuje swojemu kontrahentowi od tej umowy swapowej cały dochód wygenerowany przez posiadany przez siebie portfel zastępczy lub inną z góry uzgodnioną kwotę. Zapytacie, po co? Po co tyle komplikacji i po co tak to utrudniać? No w dużym skrócie chodzi tu o przede wszystkim kwestie regulacyjne, operacyjne i podatkowe.